I'm able to just laugh as loud as I want to, yawn as wide as I want to. She inspires me because it's like, girl, how did you do this? Just keep doing what you're doing. <laughs> It is freedom. It's crazy to see that she's gone so far.
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek dziś o dwudziestej pięćdziesiąt w T V N.
Szykuj się na wiosnę z dniami wiosennych okazji Amazon. Oszczędzaj jeszcze więcej na elektronice, produktach do domu oraz sportowych i nie tylko. Dni wiosennych okazji Amazon. Tylko do poniedziałku. Na amazon kropka p l.
Nowy sezon Kanapowcy. We wtorek o dwudziestej drugiej w T T V.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do ośmiu gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko dziesięć złotych miesięcznie dla klientów Play.
U, to długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do ośmiu gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od dziesięciu złotych miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki. Zablokuj.
Indie. To będzie naprawdę zabawa, to będzie naprawdę przygoda.
Nowy sezon ciężarówką przez Indię. Dziś o dwudziestej drugiej dwadzieścia w T V N Turbo.
Robię porządki, wiosna idzie, będzie jechane. Do mojego psa. O, sześćdziesiąt złotych.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament pięć G ze smartfonem pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament pięć G ze smartfonem Realme czternaście X pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Podobno torebka mówi dużo o kobiecie. Ciekawe, co ta by powiedziała.
O dużo.
Mam talent. Nowy odcinek w sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Płaczę, bo co, żeby nikt jej jutro nie wytypował? A za chwilę chodzisz się cieszysz!
Będąc w związku.
Ale ja nie jestem z tobą w związku!
Ale...
Nowy odcinek. Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent nawilżająco kryjących kosmetyków z kwasem hialuronowym. Better Than Perfect.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Ibuvit D trzy do profilaktyki niedoborów witaminy D.
Rajskich wrażeń podczas oglądania programu życzy sponsor, właściciel marki biżuteryjnej Verona.
Pojedziemy do Miami.
Taki wyjazd.
Porwanie. Jestem zaszczycony.
To prawdziwy odjazd.
Wspaniała zabawa.
Akademia Policyjna pięć. Misja w Miami Beach. Dziś o dwudziestej pierwszej pięć w siódemce. Keanu Reeves.
Pan Anderson. Nazywam się Neo. To jednak on.
Matrix. W sobotę o dwudziestej w siódemce. Zapraszamy na super seans.
Przez całe życie byłem niewidoczny. Teraz mnie zapamiętają. Coś ty narobił.
Robert Pattinson. Batman. Super seans w niedzielę o dwudziestej w siódemce.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. Z Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę i wybieram krótki cykl.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z proszkiem.
Brudne, czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Już w ten wtorek wpadaj na wtorkowy kubełek K F C za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamów swój ulubiony kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Już w ten wtorek tylko w K F C.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię.
Proste konto. Darmowe prowadzenie, darmowa karta, a nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Mięso jak mięso, co się zastanawiasz? Auć, Pascal?
Aż boli, jak to słyszę. Bo jak mięso, to tylko Sokołów.
Od pokoleń współpracuję z polskimi rolnikami.
Moja rada, jak jest lada, spytaj się to mięso jakości Sokołów.
Smak zaczyna się od mięsa.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L K C Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Jak przy takich zabrudzeniach pachnie tak czysto?
Sanytol czyści i eliminuje bakterie, które powodują brzydkie zapachy już po jednym przetarciu. Sanytol eliminuje bakterie i brzydkie zapachy.
Big Star Mi Amor. Nowa kolekcja dostępna w sklepach, aplikacji i na big star kropka p l.
Sponsorem programu jest Continental, producent opon letnich i całorocznych.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Duffy.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.
Na obrzeżach